Zastanawiałem się, jakimi słowami można by zastąpić to słowo pójdź za mną, które często dzisiaj kojarzy się tylko z akcjami powołaniowymi. Jak mówimy o pójdź za mną, to zazwyczaj kojarzy się nam to z różnymi sytuacjami, w której przyjeżdżają księża do parafii, czy organizują rekolekcje dla chłopaków z myślą o tym, żeby poszli do seminarium, czy siostry organizują rekolekcje dla dziewczyn, żeby poszły do klasztoru. I myślę sobie, jakich innych słów mógłby Jezus dzisiaj użyć, stając przed każdą i każdym z nas? I wydaje mi się, że byłoby to jedno zdanie. Człowieku, tęsknię za tobą. Tęsknię. I jeśli usłyszymy tęsknię, to już nas nie dziwi, że ktoś wstaje i idzie. By już nie tęsknić. Światowe Dni Młodzieży w Krakowie są dla nas szansą, by przestać tęsknić. By tęsknota zmieniła się w przebywanie. I to nie tylko na zasadzie eventu, ale na całe życie. Dzisiaj nieraz mówi się o tym, zdradzę wam takich trochę kuluarowych rzeczy. My księża dyskutujemy, jak dzisiaj mówić o Panu Bogu, jak nagnać do seminarium znowu setkę ludzi, żeby klasztor nie był pusty, jak sprawić, żeby w diecezjach były po 300 ludzi w seminarium, jak siostry się głowią, jak wypełnić klasztory z powrotem, jak sprawić, żeby było 300, a nie 3 osoby w postulacie, nowicjacie, czy... I często spotykamy się z tym, że mówimy sami sobie, strzelając w kolano, z młodym człowiekiem trzeba dzisiaj delikatnie, żeby nie naruszyć jego wolności. Nie wolno mu powiedzieć, że a może Pan Bóg cię powołuje, może masz być księdzem, może masz być siostrą zakonną, a może masz być tatą, mamą. Nie, trzeba tylko jakoś tam się ślizgać po temacie, żeby nikogo nie urazić.
A ja to mam w nosie dzisiaj. Ja mam w nosie jakąkolwiek poprawność w tym względzie. Chcę każdej i każdemu z was powiedzieć: Jezus za tobą tęskni. Jezus tęskni. Staje dzisiaj przed tobą, patrzy ci głęboko w oczy, przenika każdą twoją komórkę i chce ci powiedzieć, że tęskni. Że jest Bogiem, który tęskni. Pamiętam, rok temu, półtorej roku temu głosiłem Słowo Boże na charyzmatycznych Dniach Młodych w Hermanówce pod Białymstokiem. Słuchajcie, nieprawdopodobne wydarzenie, gdzie prawie 1000 młodych ludzi od liceum w górę do 35 roku życia, podobnie jak Światowe Dni Młodych, na tym bardzo pobożnym Podlasiu przez tydzień słuchało 4 konferencji dziennie, miało medytację codzienną, adorację, wieczorne uwielbienie, oczywiście w centrum dnia Msza Święta. Śmiałem się do księży, którzy tam byli, że jak my byśmy mieli takie rekolekcje, to by połowa księży po 3 dniach wyjechała. <laughs> Że tyle konferencji przeżyć. Jeszcze z jednym księdzem. No chyba by nam sił nie starczyło. A ci młodzi w nieprawdopodobny sposób uczestniczyli w tych rekolekcjach. I wyobraźcie sobie, w pewnym momencie była Ewangelia o tym, jak Jezus powołuje nad Morzem Tyberiadzkim. I mówię, słuchajcie, dzisiaj to będzie Ewangelia na naszą medytację. Pomódlcie się tym tekstem. Praktycznie nic więcej nie mówiłem. Wprowadziłem ich lekko w tę medytację nad powołaniem, które każdy z nas ma. I nie precyzowałem wielu rzeczy. I po godzinie przychodzę na konferencję i pytam wprost, ilu z was po medytacji nad tą Ewangelią odkryło, że Bóg wzywa go do tego, by był mężem i ojcem? Ręka w górę. Oczywiście większość facetów.
Ile z was, dziewczyn, odkrywa, że jest wezwana do tego, by być mamą i żoną? Oczywiście większość. A pytam, ilu z was, panowie, odczuwa w sercu, że Bóg chce, żebyście byli księżmi? Kilkunastu ludzi podniosło ręce, zapytanych wprost. Pytam, ilu do sercanów przyjdzie? <laughs> Tylko trzech podniosło, ale <laughs> tak nieźle. Pytam dziewczyn, ile z was chce być siostrami zakonnymi? Kilka podniosło ręce. Widziałem, że po konferencji siostry tam dopadły od razu. <laughs> Namierzyły, które pilnowały całą konferencję i później folderki <laughs> powołaniowe. Kochani, możemy się uśmiechać, ale to są rzeczy, które są dla nas w życiu, dla nas chrześcijan, najważniejsze. Bo jak się przestrzelimy, bo jak nie usłyszymy tęsknię za Tobą, to pójdziemy na manowce. To zmarnujemy, jest duża szansa, że zmarnujemy wszystko, co Bóg dla nas przygotował, bo będziemy chcieć realizować swoje. Dlatego chcę każdej i każdemu z was dzisiaj powiedzieć, Bóg tęskni. Bóg tęskni za Tobą. Gdyby mnie kiedyś pewien ksiądz, ksiądz Stanisław, który w jednym z tych konfesjonałów w różne dni tygodnia posługuje tu w Łagiewnikach, gdyby kiedyś mnie nie zapytał wprost, czy ty się nie zastanawiałeś, Michał, nad tym, że masz być księdzem, to by mnie dzisiaj z wami tutaj nie było. I mogę powiedzieć, że nie byłbym szczęśliwym człowiekiem, takim jakim jestem. Ale on miał odwagę zapytać. W jakim kontekście? Byłem na oazie osób niepełnosprawnych, jako animator. I wtedy przeżywałem jedno z pierwszych, większych moich zakochań. Zabujałem się w takiej dziewczynie, która była siostrą siostry zakonnej, która była na tej oazie. Mniejsza z tym. W każdym razie, no wiecie, pierwsze chwile, pierwsza klasa liceum, po podstawówce, trzymanie za ręce było bardzo istotne, więc w wszystkich wolnych chwilach chodziliśmy za te ręce, żeśmy się trzymali. W nocy potrafiliśmy przegadać w przedsionku takiej sali gimnastycznej całymi godzinami. Później chodził człowiek niewyspany, no ale był zakochany.
No i wyrwał się z wioski do prawie że miasta, czy w perspektywie było, że będzie miasto, nie? Więc zupełnie rzeczywistość inaczej wyglądała. No i co? I w pewnym momencie idziemy za te ręce, a ksiądz Stanisław mówi: młody, chodź na spacer. No przepraszam, jestem zajęty. <laughs> Mówię, zostaw, mówi, odeślij, mówię, niech ta Monika gdzieś tam idzie. Wziął mnie i wyobraźcie sobie, byłem taki zły, bo ksiądz Stanisław odwiedzał nas na tej oazie codziennie, bo był odpowiedzialny za duszpasterstwo osób niepełnosprawnych diecezji tarnowskiej i organizowane te oazy były w różnych miejscach w diecezji. Przyjeżdżał co wieczór i po kolacji zabierał mnie na spacer i opowiadał mi o tym, jak fajnie jest być księdzem. I w pewnym momencie myślałem, że jak jeszcze raz przyjedzie, to mu walnę, to mu przyłożę, a później ucieknę, bo nie wytrzymam tego. I co? No i z grzeczności chyba mu nie przywaliłem. I później lata biegły. Rok, 2, 3, 4, skończyłem liceum. Poszedłem na studia. I dopiero śmierć mojej kuzynki, o której wam wspominałem, sprowokowała, dała miejsce mojemu nawróceniu. I co mi się przypomniało w momencie, kiedy dopuściłem Pana Boga do głosu w swoim życiu? Właśnie Jego zdanie. Czy ty, Michał, nie myślałeś, żeby być księdzem? I wtedy do mnie doszło, że ja przed tym uciekam już od kilku lat. Bóg, który mówi także przez drugich, przez sytuację życia, tęsknię za tobą. Myśleliście o tym kiedykolwiek, że Bóg za wami tęskni? Myśleliście o tym, że Jezus za wami tęskni? Jest ktoś, kto tęskni. I to jest właśnie Jezus z Nazaretu. Jezus chce ciebie wziąć na taki spacer, jak mnie zabierał ksiądz Stanisław, ale myślę, że Jezus chce nas wziąć jeszcze na o wiele poważniejszy spacer, na który to spacer wziął Piotra. Bo kiedy słyszysz tęsknię za tobą, to ci się wydaje, za mną, Panie Jezu? Za mną tęsknisz? Jak taki, siaki grzech popełniłam czy popełniłem? Jak mam inną wizję na życie? Mam to, tamto, siamto, za mną tęsknisz? A Jezus mówi tak, za tobą. Nie tłumacz mi się ze swoich grzechów, tylko przyjmij do wiadomości, że tęsknię. Tyle. Więc od razu, kochani, Trzeba nam się dzisiaj zastanowić, na jakiej drodze życia chrześcijańskiego, ewangelicznego Bóg tęskni za tobą. Na jakiej drodze, na jakiej ścieżce Bóg tęskni za tobą? Za mną tęskni na drodze kapłaństwa. I dzisiaj z drżeniem serca, ze łzami w oczach dziękuję Mu za to, że tak się życie moje poukładało, że się udało usłyszeć to, że tęskni. A na jakiej drodze tęskni za tobą? Jedni z was są zaproszeni na spacer z Jezusem w małżeństwie, inni w kapłaństwie, inni w życiu zakonnym, jeszcze inni w samotności. Ale wszędzie mamy do czynienia z tęsknotą Jezusa z Nazaretu. I zadaniem każdej i każdego z nas jest pytanie, na jaki spacer Jezus chce mnie dzisiaj zabrać? Na której ze ścieżek? To jedno z najważniejszych zadań życia. Nie szkoła, nie zawód, nie kariera, nie co innego. Odkrycie, gdzie On za mną tęskni, jest najważniejszą sprawą ochrzczonego serca. Najważniejszą. Nie ma nic ważniejszego. Jeśli do tego nie dojdzie, to jako ludzie ochrzczeni przechodzimy w pozycję, w której często szydzimy z Boga lub Go okradamy. Z ucznia stajemy się cynikami, złodziejami. Wiecie co, dzisiaj mamy bardzo często wśród chrześcijan do czynienia z tymi dwoma postawami. Albo szydzimy z Boga, albo ludzie z Boga szydzą, albo Boga okradają. Wyobraźcie sobie parę tygodni temu w czasie rekolekcji adwentowych, które głosiłem w jednej z parafii w północno-zachodniej części Polski. Po mszy świętej, po jednej z mszy świętej było nabożeństwo lurdzkie, modlitwy o uzdrowienie, a później szedłem przez kościół i błogosławiłem ludzi Najświętszym Sakramentem, tak jak to będzie dzisiaj tutaj po konferencji. Jak wytrzymacie jeszcze do konferencji. Bo tyle tego gadania mojego, że mam nadzieję, że jakoś wytrzymacie. I wyobraźcie sobie księża, którzy tam pracują, w ramach przygotowania do bierzmowania, a tam to po prostu przetrwania do bierzmowania bym to nazwał, dali oczywiście warunek, że młodzież musi obowiązkowo w tym nabożeństwie uczestniczyć.
Słuchajcie, myślałem, że mi serce pęknie. Duża parafia, dużo młodych ludzi zostało. Podchodziłem do ławek z Najświętszym Sakramentem, a ci biedni młodzi ludzie, którym ktoś zamknął uszy na owo tęsknię, jak podchodziłem z Najświętszym Sakramentem, to siadali, ostentacyjnie zakładali nogę na nogę, patrzyli na Najświętszy Sakrament i szyderczo się śmiali. To było przerażające. Słuchajcie, ja w życiu przez 4 lata doświadczałem sytuacji, w której ktoś się śmiał szyderczo na widok Najświętszego Sakramentu. To zawsze był diabeł w osobach opętanych, które egzorcyzmowałem. Zawsze szydził z Najświętszego Sakramentu. Oblał mnie zimny pot i przeszły mnie ciarki po plecach, kiedy szedłem w tej parafii z Najświętszym Sakramentem. A ci biedni młodzi ludzie ostentacyjnie szydzili w odległości 50 centymetrów od monstrancji. Łzy mi się lały po policzkach, niosłem Najświętszy Sakrament, nie mogłem się nawet otrzeć tych łez. To było tak bolesne doświadczenie, a nie byłem zły na tych ludzi. Ja po prostu, mi serce pękało, że ktoś im na tyle zamknął uszy, że nie słyszą owego tęsknie. Proszę was dzisiaj, poproście Boga, by otworzył wam uszy. By nie doszło nigdy do sytuacji w waszym życiu, kiedy nie usłyszycie tego, że On tęskni. Prośmy wszyscy dzisiaj, by ci, którzy przyjadą w lipcu tutaj do Krakowa, by w pierwszej kolejności Bóg pobłogosławił ich uszy, by usłyszeli o tym, że Jezus tęskni. Jeśli usłyszą, że Jezus tęskni, to już wszystko później się wydarzy po Bożemu. Ale muszą zostać otwarte uszy. I kończąc, drodzy, chcę powiedzieć jeszcze o jednej sytuacji dzisiaj. Zobaczcie, dzisiaj odkrywamy mnóstwo swoich talentów. Ludzie są utalentowani, obdarowani. Zobaczcie, jak pięknie młodzi ludzie się rozwijają. Zakładają firmy, biznesy. Mamy mnóstwo cudownych inicjatyw. Mówimy, Boże, jak obdarowałeś człowieka. Ale co dzisiaj się dzieje w życiu ochrzczonych ludzi? Że korzystają na potęgę z darów i talentów, które dał im Bóg, a nie pytają, jak wykorzystać te dary. Dlaczego dałeś mi takie, nie inne talenty?
Bóg nas tak obdarował, byśmy właśnie mogli zrealizować tęsknotę. I jeśli nie usłyszymy tego tęsknię, to będziemy złodziejami. Będziemy używać dla własnych celów naszych darów i talentów, ale to nie będzie miało nic wspólnego z drogą, którą Bóg dla nas przewidział. Będziemy po prostu złodziejami. Będziemy okradać Boga. Jakiś czas temu na jednych rekolekcjach podchodzi do mnie zrozpaczona matka, która niedawno pochowała córkę, która była w klasie maturalnej. Piękna, obdarzona niesamowitym głosem. Wyhaczyła ją jakaś agencja modelek i uznali, że będzie świetną modelką. Mama mi, proszę księdza, stała się dla nas Bogiem ta nasza córka. Wszystko pod nią. Pierwsza sesja zdjęciowa, gazety, flesze. Nic się już dla nas nie liczyło, tylko jej zdjęcia w magazynie. I ktoś z agencji modelek wpadł na pomysł, żeby podać jej larwę tasiemca, żeby nie przytyła. Wzięła za zgodą rodziców. Tasiemiec zahaczył się na wysokości serca, później poszedł do głowy, dziewczyna umarła w mękach, nie doczekawszy matury. A jej mama mówi tak: proszę księdza, ani ja, ani mój mąż, ani moja córka nie zapytaliśmy Pana Boga, dlaczego ona taka piękna i dlaczego tak ładnie śpiewa. Tylko chcieliśmy po swojemu. Po swojemu. Wracam do owego pójdź za mną. To szansa na to, by Bóg nie musiał tęsknić. To szansa dla ciebie, dla mnie, dla tych, którzy przyjadą, by tęsknota nas nie zabiła. Byśmy byli ludźmi szczęśliwymi. W końcu to sam Jezus, który staje dziś przed tobą, patrzy ci głęboko w oczy i mówi: kocham cię, tęsknię za tobą. Nie lękaj się, nie musisz się bać, bo jest coś więcej niż lęk. Ja jestem, który tęsknię. Amen.
Jezus dziś staje na drodze twojego życia. Nie przychodzi z wyrzutem, nie rozlicza cię z przeszłości. Patrzy na ciebie z miłością i mówi tylko: pójdź za mną. Jezus nie mówi: bądź doskonały, najpierw się popraw, zasłuż, mówi: pójdź, bo On tęskni za tobą. Tęskni za twoim głosem, za twoim sercem, za twoją obecnością. Tęskni, gdy uciekasz w hałas świata. Tęskni, gdy szukasz miłości w rzeczach, które nie potrafią kochać. Tęskni, gdy ranisz siebie i innych, a mimo to wciąż cię kocha. Do końca. Dziś Jezus woła po imieniu właśnie ciebie, nie tłum, nie ludzi obok, ciebie. I czeka na twoją odpowiedź. Czy pozwolisz Mu wejść w swoje życie? Czy powiesz: Jezu, idę za tobą? Bo On już zrobił pierwszy krok. Teraz czeka tylko na twój.